Niedawno dostaliśmy pierwsze spojrzenie na Zakazaną Piątkę, na to, jak będą wyglądać, no prawie, i dzisiaj pogadamy sobie o tym, kim tak naprawdę są, bo jest z tym związana bardzo ciekawa teoria. Już jakiś czas temu dostaliśmy okładkę, a także opis drugiego wydania Ninjago Shatterspin, czyli nowej serii komiksów o Garmadonie, skąd dowiadujemy się, że Garmadon miał swoich uczniów i co ciekawe, była ich piątka. Wiele osób myśli, że ta piątka uczniów Garmadona to właśnie Zakazana Piątka z Ninjago Powstanie Smoków. Czy jest to możliwe? Jeśli przyjrzymy się tym dzieciakom, to każdy z nich ma takie czerwone znamiona na twarzy, co już samo w sobie może sugerować, że łączy ich coś więcej niż tylko to, że ich nauczycielem jest Garmadon. Oczywiste jest też, że starszy syn pierwszego mistrza Spinjitzu musiał ich czegoś nauczyć, więc być może to właśnie on nauczył ich Spinjitzu, a następnie oni przekształcili to w Shatterspin, bo jak wiemy, Shatterspin to zła odmiana Spinjitzu. Właśnie taka teoria pojawia się wśród fanów najczęściej, jednak według mnie nie jest ona możliwa. A dlaczego? Zakazana Piątka znacznie poprzedza czasy Garmadona, a tym bardziej czasy wojen z wężonami, podczas których toczy się akcja samych komiksów. Wiemy to z opisu pierwszego wydania, które mówi nam, że Garmadon wyruszył w podróż za legendą Zakazanej Piątki. Nie miał potwierdzenia, że oni w ogóle kiedykolwiek istnieli, więc musiały to być naprawdę bardzo, bardzo stare dzieje, dużo starsze niż on sam. Jakim więc cudem tak stare postacie miałyby być jakimiś dzieciakami, tym bardziej, że z tego co wiemy, rytuał Krwawego Księżyca może ich ożywić, przywrócić z martwych, to oznacza, że już dawno temu nie żyją, więc tym bardziej nie ma to żadnego sensu. W dodatku obstawiam, że twórcy daliby im jakiś lepszy design i byłyby to postacie wyglądające dużo groźniej niż no banda dzieciaków, która wcale groźnie nie wygląda, prawda? Natomiast nie jest wykluczone, że tych uczniów Garmadona w Powstaniu Smoków nie zobaczymy, ponieważ jedna z nowych postaci, czyli Gandalaria, również ma takie czerwone znamiona na twarzy, co może oznaczać, że ona jest właśnie jednym z tych dzieciaków, które kiedyś były uczniami Garmadona, ale to tylko taka mała teoria. Sama Zakazana Piątka wygląda bardzo ciekawie, a jednocześnie bardzo mrocznie. Mimo tego, że my ich tak dokładnie nie widzimy, bo są zakryci tymi potarganymi płaszczami i innymi szmatami, to i tak czuć od nich bijący mrok. Ta mroczna aura jest po prostu cudowna i nie ma kompletnie żadnej możliwości, żeby to była tamta banda dzieciaków. No po prostu nie ma mowy, żebym w to uwierzył i jeśli okaże się to prawdą, w co szczerze wątpię, to będę niezwykle, ale to niezwykle zszokowany. Krótko podsumowując to wszystko, Garmadon miał bandę swoich uczniaków, jednak nie są oni Zakazaną Piątką, są oni kompletnie za młodzi, zbyt słabi i nie wyglądają tak groźnie jak sama Zakazana Piątka, którą już przecież zobaczyliśmy. W dodatku fani by byli po prostu źli, bo byłby to zmarnowany potencjał, gdyby okazało się, że to właśnie jakieś dzieciaki są tymi potężnymi mistrzami żywiołów, którzy kiedyś podbili świat, dlatego moim zdaniem ta teoria nie ma sensu. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a ja się żegnam. Hej!